Unii Europejskiej w celu ponownego rozpatrzenia. O głos poprosiła pani poseł Krystyna Pawłowicz z Klubu Parlamentarnego Prawa i Sprawiedliwość. Bardzo proszę, pani poseł.
Wprawdzie dyskusja na ten temat odbyła się trochę wcześniej, natomiast chciałam jeszcze raz powiedzieć, bo nie było, sala nie była pełna. Chcę powiedzieć, że rozporządzenie, oczywiście rozporządzenie ma ewidentnie błędną podstawę prawną. Powołuje się na przepis sto czternaście traktatu, który sam siebie wyłącza od spraw podatkowych. Rozporządzenie włącza sprzecznie zasadą, włączy zasa- ale proszę, nie przeszkadzajcie mi państwo i mówimy o sprawach poważnych. Rozporządzenie, rozporządzenie włącza w przedmiot swojej... Niech pan mnie się mnie nie poucza, niech pan się nauczy mówić sam.
Bardzo proszę o zachowanie powagi.
Chciałam powiedzieć, że rozporządzenie włącza w swój przedmiot, tak, włącza w swój przedmiot również sprawy podatku, a klaszczecie akurat właśnie państwo, którzy i tu niech, jeśli telewizja transmituje, głosowacie i głosujecie za rozporządzeniem, który przyniesie szkodę przedsiębiorcom, dlatego że wyłącza sprawy podatkowe z kompetencji rządu, a bezpodstawnie, mimo że jest to wyłączna kompetencja państwa członkowskiego, przenosi poprzez to rozporządzenie do regulacji unijnej. Nie ma podstawy, oczywiście narusza to rozporządzenie zasadę subsydiarności. Bardzo wyraźnie artykuł piąty, który mówi, że kompetencje nieprzypisane nie mogą być wykonywane przez Unię Europejską. Więc są sprawy oczywiste. Do tej pory myślałam, że jestem w Sejmie, który jest fabryką prawa, ale jestem w stodole, w stodole jestem.
Bardzo proszę o spokój. Bardzo proszę o spokój, bardzo proszę, panie pośle. Bardzo proszę o spokój.
Tylko z wnioskiem. Pani Marszałek, Wysoka Izbo, ja chciałbym pani poseł włączyć myślenie merytoryczne, ponieważ jest to zgodne z artykułem siedemnastym Traktatu o Unii Europejskiej. Komisja pełni funkcje koordynacyjne, wykonawcze i zarządcze. Dziękuję.
Bardzo proszę, pani poseł, w trybie sprostowania.
Proszę pana, niech pan włączy najpierw swoje myślenie. Proszę pana, artykuł sto czternaście traktatu mówi tak, na który się powołuje rozporządzenie. Z zastrzeżeniem, że traktaty nie stanowią inaczej, do urzeczywistniania celów określonych w artykule dwadzieścia sześć stosuje się następujące postanowienia Parlamentu po konsultacji i przyjmuje środki dotyczące zbliżania przepisów ustawowych, wykonawczych i administracyjnych państw członkowskich, które mają na celu ustanowienie i funkcjonowanie rynku wewnętrznego. To jest ustęp pierwszy, na który się powołuje rozporządzenie. Ustęp drugi mówi tak. Ustępu pierwszego nie stosuje się do przepisów podatkowych.
Dziękuję bardzo. O głos poprosił pan przewodniczący Janusz Piechociński.